Całujesz się tam, gdzie całuje się każdy inny mężczyzna, a mimo to oczekujesz zupełnie innej reakcji. Czy kiedykolwiek się nad tym zastanawiałeś? Większość mężczyzn zakłada, że kobieca przyjemność to prosta formuła, określone działania, określone rezultaty. Ale prawda jest zupełnie inna. Na ciele kobiety są miejsca, które działają jak ciche detonatory pożądania, strefy naładowane wrażliwością, których większość ludzi nawet nie zauważa. A oto sekret. Im bardziej nieoczekiwane miejsce, tym silniejsza reakcja. Nigdy tego nie powie. Nigdy cię nie poprowadzi. Ale jej ciało zawsze zareaguje, gdy znajdziesz odpowiednie miejsce i podejdziesz do niego we właściwy sposób. Dziś, bez żadnych filtrów, pokażę ci trzy obszary, w których kobieta skrycie pragnie być pocałowana, ale nigdy się do tego nie przyzna. Jeśli nauczysz się panować nad tymi strefami, stworzysz moment tak głęboki, tak niezapomniany, że będzie o tobie myśleć długo po twoim odejściu. Zacznijmy od pierwszego. To rozległy, wrażliwy obszar. Taki, który większość mężczyzn całkowicie ignoruje. Podczas gdy nieuważni tkwią w oczywistych miejscach, mężczyzna, który naprawdę obserwuje, zagłębia się, bada plecy. Powolny, rozważny pocałunek wzdłuż jej kręgosłupa wywołuje cichy dreszcz, którego nie potrafi ukryć. Czuje twoją obecność, twoje skupienie, twoją cichą kontrolę. Coś w powietrzu się zmienia. Czułość przechodzi w napięcie, a to napięcie powoli przeradza się w czyste pożądanie. To nie tylko akt fizyczny, to komunikacja bez słów, połączenie bezpieczeństwa i dominacji. Kiedy kładziesz usta na jej plecach, mówisz: jesteś tu bezpieczna, ale to ja prowadzę. Ta mieszanka spokoju i autorytetu dociera do czegoś pradawnego w jej instynktach. Plecy stają się twoją pustą kartką, a każdy pocałunek, który tam składasz, staje się jednocześnie deklaracją dowodzenia i troski. Kręgosłup szczególnie gromadzi energię emocjonalną. Stres, napięcie, tęsknotę. Kiedy twoje usta kreślą tę linię w dół, czujesz, jakbyś kreślił ścieżkę, którą chce podążać. Prowadzisz ją nie słowami, ale obecnością. Tego właśnie niewielu mężczyzn rozumie. Sztukę bycia tam, bez pośpiechu, bez udawania. A kiedy kobieta to wyczuje, nie stawia oporu. Rozpływa się. Pocałunek w plecy niesie ze sobą przesłanie prawdziwej intymności. To nie gest na chwilę, to gest nawiązania kontaktu, uwagi, ciekawości. To jej mówi, że nie szukasz tylko reakcji. Odkrywasz jej świat, kawałek po kawałku. Dlatego pozostaje w pamięci. Dlatego zostawia ślad. Dół pleców to punkt zwrotny, niewidzialna granica między zmysłowością a śmiałością. Dobrze wykorzystaj ten moment, a ona będzie wiedziała, że jest z mężczyzną, który rozumie cierpliwość, oczekiwanie i kontrolę.
Pocałunek w plecy mówi: mogę pójść dalej, ale tylko wtedy, gdy będziesz gotowy. Plecy również ujawniają jej emocje. Subtelny łuk, ciche westchnienie, lekkie drżenie. Wszystko to wskazuje na to, jak głęboko cię czuje, bo plecy nie kłamią. Pokazują, jak bardzo ci ufa w tej chwili. I w tym tkwi magia. Jeden pocałunek w plecy może przemówić głośniej niż tysiąc wyćwiczonych kwestii. To energia, nie wysiłek. A kiedy raz to poczuje, nigdy tego nie zapomni, bo podczas gdy inni trzymają się tego, co oczywiste, ty odważyłeś się wejść głębiej. Teraz drugie miejsce. Prawie nikt o nim nie myśli, a jednak ma niesamowitą moc. Niewielu mężczyzn w ogóle to zauważa, a jeszcze mniej odważa się tam zajrzeć. Ale ci, którzy wiedzą, co się dzieje, to jak włączenie ukrytego przełącznika, który ucisza jej myśli i budzi jej ciało. Nie będzie się tego spodziewać. Nie zrozumie tego, ale poczuje to natychmiast. Skóra tutaj jest delikatna, rzadko dotykana, chroniona. Dlatego nawet delikatny pocałunek wydaje się spotęgowany, niemal elektryzujący. Kiedy wasze usta stykają się za jej kolanem, jej ciało reaguje zaskoczeniem, impulsem przyjemności, którego nie potrafi opisać. Myśli, co to było? I właśnie o taki efekt ci chodzi. Stajesz się mężczyzną, który zauważa, tym, który zaskakuje, który nie powtarza przewidywalnych gestów. Ten pocałunek nie jest tylko fizyczny, jest psychologiczny. Zastanawia się, skąd on w ogóle na to wpadł. I sama ta myśl cię wyróżnia. Dowodzi kreatywności, pewności siebie i zmysłu eksploracji, którego brakuje większości mężczyzn. Czujesz się jak sekretna wiadomość napisana specjalnie dla niej. Taka, której nigdy nie wypowie na głos, ale której nigdy nie zapomni. A teraz trzecia strefa, gdzie mieszka instynkt, gdzie pojawia się gęsia skórka, gdzie emocje omijają myśl. Nigdy nie poprosi o ten pocałunek, ale kiedy go doświadczy, wryje się w jej pamięć. Piąty rodzaj powitania ma miejsce, gdy jej energia nie pasuje do otoczenia. Wyobraź sobie, że wchodzisz do cichej kawiarni, a ona wita cię szerokimi gestami, szerokim uśmiechem i niemal imprezowym entuzjazmem. Na pierwszy rzut oka wydaje się po prostu szczęśliwa, ale psychologia nazywa to kompensacją. Kiedy kobieta przez jakiś czas nie doświadcza bliskości, jej układ nerwowy może zareagować, wzmacniając swoją zewnętrzną energię, jakby używała zewnętrznej jasności do ukrycia wewnętrznego napięcia. Ta wysoka energia nie oznacza, że próbuje zaimponować lub zdominować chwilę.
To nieświadomy sposób na zrównoważenie nerwów pozorem pewności siebie. Jej głos może brzmieć głośniej, a śmiech bardziej soczysty. Wszystko to oznaki próby bycia zrelaksowaną, nawet jeśli w środku jest burzą emocji. I wreszcie szósty znak. Przedłużony kontakt wzrokowy przed wypowiedzeniem choćby jednego słowa. Czasami najsilniejszym sygnałem jest cisza. Wyobraź sobie moment, gdy jej wzrok wpatruje się w ciebie, zatrzymując się nieco dłużej niż zwykle, zanim w końcu się odezwie. To nie brak zainteresowania. To wręcz przeciwnie. Psychologia nazywa to reakcją zamrożenia. Ten krótki moment, w którym oczekiwanie przejmuje kontrolę, zanim ona zacznie działać. Po długim okresie bez intymności to ciche spojrzenie może odzwierciedlać głębokie, powściągliwe pragnienie, które subtelnie, ale silnie się ujawnia. Powitanie może być proste, ale spojrzenie, które je poprzedza, niesie w sobie wszystko, czego jeszcze nie powiedziała na głos. To długie spojrzenie nie jest zbiegiem okoliczności. To otwarta furtka do pociągu, który czuje, ale nie odważyła się pokazać. A jeśli chcesz zrozumieć kolejny poziom tego, jak kobiety witają się z tobą, gdy pragną czegoś więcej niż tylko uwagi, gdy są naprawdę podniecone i gotowe na głębsze doznania, zostań z nami na następnym filmie. I nie zapomnij, jeśli to miało dla ciebie sens, polub to, podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach, a jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, podziel się nią z innymi, którzy mogą uznać ją za wartościową. I nie zapomnij zasubskrybować i włączyć dzwonka powiadomień. Twoje wsparcie podtrzymuje tę podróż i pomaga nam dostarczać Ci więcej przemyślanych, poruszających duszę treści. Dziękujemy za oglądanie, za poświęcony czas i za Twoje otwarte serce. Niech Twoje relacje zawsze będą pełne szacunku, ciepła i prawdy.